Hello there.
Hello there.
Jesteśmy w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Andrychowie.
Opowiemy Wam, jak w naszej szkole realizowaliśmy projekt szkoły modelowej.
Oj, działo się działo.
Sami ocencie.
No i pięknie.
Grafika trzy D.
Robotyka.
V R.
Studio nagrań.
Międzyprzedmiotowe projekty.
Gamingowe lekcje.
I dużo, dużo innych ciekawych zadań.
Realizowanych za pomocą technologii i nowych metod nauczania.
Sami ocencie! Zapraszamy do naszej szkoły i na nasze social media.